Cześć, jestem Luki, a to jest kolejny odcinek serii Kolekcjoner modów do Farminga dwa tysiące dziewiętnaście. Chcę Wam pokazać kolejny mod na siewnik marki Kuhn Planter trzy R, dwunastorzędowy. Jest to sadzarka do różnego rodzaju upraw, wyposażona w dodatkowe pojemniki na nawóz, dzięki czemu oprócz obsiewu możemy również jednocześnie dokonać nawiezienia terenu. Zobaczmy, jak ta maszyna działa. Działające, działające światła kierunkowskazów oraz stopu. Teraz rozruszy maszynę. Znaczniki. Standardowo pozwala obsiewać kukurydzą, słonecznikiem, soją, burakiem cukrowym, bawełną oraz jeżeli mapa jest wyposażona, to w dodatkowe uprawy typu kapusta, czerwona kapusta, chmiel, tytoń. Załadujmy maszynę nasionami oraz nawozem. Zobaczmy, jak się będzie spisywać maszyna w pracach polowych. Dziś do obsiania mam pole kukurydzą, więc wykorzystamy nową maszynę.
A tak maszyna wygląda w rzeczywistości. Maszynę znajdziemy w sklepie w kategorii sadzarki. Tutaj sprawdzimy, jakiego typu uprawy możemy obsadzić tą maszyną. Niestety brak jakiejkolwiek możliwości zmiany czy koloru, czy opcji, czy ustawień. Standardowo link do maszyny znajdziecie w opisie. Dzięki za oglądanie.